Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie. Znowu nawalają, znowu. Zen. Jak ktoś jest zdziwiony moją sumiennością. Moment. W jakiej zasadzie to działało? Aha, tym się strzelało. <laughs> Bo jakiś, ja, jakąś dziurę w mózgu mam. Jeżeli ktoś jest zdziwiony moją sumiennością, to spokojnie, nie jest na pewno tak zdziwiony jak ja. Kolejny odcinek. Zresztą jeżeli ktoś myśli, że nagrywam sumiennie, to proszę powiedzieć to kinie, to was zabije śmiechem. Granaty. Uuu. The penguins are coming! A, tu jest ten. Mhm. A, czyli prawym przyciskiem ten. Czemu się nie da zjechać? Ja pierdzielę. Czyli co, mam patrzeć, jak wszystkich wyrżną na dole, bo... Przecież to jest bez sensu. Ani to zabawne, ani to... Wkurwia mnie trochę ta gra. Znowu. Teraz będzie się dało zjechać?
Problemem tej gry jest, że tłumaczy rzeczy oczywiste, a nie zajmuje się rzeczami, które mogą sprawiać problem. Tu przydałoby się wytłumaczyć, o cholerę oni się mnie pytają, tak właściwie, to znaczy pytają, o cholerę tak właściwie chodzi. Tak, oni się nie będą kończyli, a ja stąd nie mogę wyjść, bo... No fajnie, a jak zmienić sobie drugą broń? A, przytrzymując, no dobra. Nie wnerwia mnie to, bo o, oczywistym jest, że leci się z karabinem pomóc kumplom, a tutaj nie. Miałem się nie frustrować tą grą, <laughs> kurde. Miałem się pozytywnie nastawić. Mm. Oczywiście kumpel wie od razu, że to my, więc nie reaguje. No i? Czemu inny kurek do nas strzela? To znaczy inny pingwin? Hello? Ktoś ma jakiś pomysł? Pomysł? Ły. Tam jest ły, tak? Nie, wrogowie się ewidentnie dospawniają bez, bez końca.
Co jakby tak naprawdę nam nic nie daje, nic nie zmienia. Au. <clears throat> Hello. Nie, nic. Okej, jest jakieś przejście, którego nie zauważyłem. Chyba mój bohater dostał w łeb. Należało mu się. Nie, nie, kompletnie mi się nie podoba, jak oni tutaj rozgrywają te rzeczy, które właśnie źle przesunięty jest poziom trudności. No, czemu nie podnosisz? Tu, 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 tu. Dobra, tu nie doskoczymy, no patrząc. No nareszcie. Co jest Tixu? To jest frustrujące. Są schody na górę, ale nie, bo po co? Tyle było pozytywnego nastawiania się do gry, nie?
A właściwie może tam by się kogoś dało potraktować tą głupią miną. I to jest właśnie to, o czym mówię. <clears throat> Ta gra ma poważny problem. To nawet nie chodzi o... Moment, zaraz, uporajmy się z tym. Okej. Tu nie chodzi o to, że... Dobra, poniekąd chodzi o to. Dzisiejsze gry przyzwyczaiły graczy do tego, że są oni prowadzeni za rączkę. Eee... Problem jest w tym, że przyzwyczailiśmy się do tego na tyle, że jeżeli jakaś gra nas nie prowadzi za rączkę, to to stanowi problem. O, widzicie, co trzeba było zrobić? Takie coś. Cholera, nie wpadłbym na to sam, gdybym nie zajrzał do wujka Google'a i nie poprosił o pomoc. I to jest problem, bo nawet nie chodzi o to, że jestem przyzwyczajony do bycia prowadzonym za rączkę. Chodzi o to, że to nie jest logiczne. Nigdzie w grze wcześniej nie było pokazane coś podobnego. Nie ma analogii. Yy, I to jest ten moment, gdzie wciąż powinniśmy ogarniać tak, tego typu rzeczy w tutorialu, żeby wiedzieć, że tego typu rzeczy możemy się w grze spodziewać. Twórcy dają nam narzędzia do radzenia sobie z problemami, które przed nami postawią w trakcie rozgrywki na, w przyszłości. I... Nie da się tu otworzyć? Dobra. Myślałem, że tu będzie otwarte. I co jest... Tak? Ej, ej. No nie mów mi, że... Dlatego dzieci chodzą do szkoły, żeby ogarniać różne rzeczy, które później będą musieli w życiu wykonywać. Nie wiem, tabliczka mnożenia, umiejętność pisania, czytania, tego typu rzeczy. I w grach wypadałoby, żeby tutorial ogarniał podstawy wszystkiego. A tu się okazuje, że tłumaczą nam rzeczy podstawowe lewo, prawo, które absolutnie do niczego nam się później, yy, to znaczy nie no, <clears throat> inaczej. Przydadzą nam się, jak najbardziej nam się przydadzą, z tym, że... Tu nie ma? Myślałem, że będzie jakaś dziura. Z tym, że to jest praktycznie w każdej grze takie samo i nie ma co się spodziewać, że któryś z graczy będzie tego nie ogarniał. Za to jeżeli jest coś, czego się raczej nie spodziewałem w tej grze, to się nagle okazuje, że to jest ode mnie wymagane już podczas rozgrywki. Bardzo, bardzo dupne zagranie, że tak powiem.
For the honor, for the republic, for the empire. State building. Mam nadzieję, że to gdzieś tu. Nie! Nie mówcie. <laughs> No i wreszcie coś się zaczyna dziać. Nie było mnie tu. Odturlałem się. No nareszcie. Ciekawe, skąd ten kurak tutaj wie, że coś się złego dzieje. Bo miałem wrażenie, że on zaczął przede mną spierniczać. Turlaj, turlaj jej. Nie w tą stronę. No nie! No jest. Nie!
Tędy było. Naprawdę mam wrażenie, że największym wyzwaniem w tej grze jest... E... Czemu tu nikogo nie ma? To powinien być jakiś kolo. Tak, ja mam się teraz tam dostać? A, to samo zjeżdża! Skomentowałbym to w jakiś sposób, ale... Czyli skoro tu jest... Czy da się złapać? Nie, nie da się złapać oczywiście. <clears throat> O czym to ja mówiłem? Aha, że coraz bardziej odnoszę wrażenie, że nie jest wyzwaniem yy, samo granie, tylko domyślenie się, o co twórcom tak naprawdę chodzi i
Is that my jetpack?
wykorzystanie tego w rozgrywce, nie?
That can only mean one thing. And there's two of them this time.
Dobra, starczy na dzisiaj. Mimo pozytywnego nastawienia udało mi się sflustrować. Frustracja. Dziękuję za uwagę. Jej. Giń, hołoto.